Hej, witajcie, z tej strony Olchus. W dzisiejszym materiale wszystkie informacje na temat całej drugiej części emisji nowych odcinków sezonu 5, plus do tego premiera emisji części trzeciej. Więc jeśli nie możecie doczekać się nowych odcinków z naszym polskim dubbingiem tylko w Disney Channel, to oglądajcie ten materiał do końca. Moi drodzy, jako że parę dni temu na swoją grupę na Facebooku oraz na społeczność na YouTubie wrzuciłem całą rozpiskę emisji drugiej części nowych odcinków po polsku z sezonu 5 i wiem, że takie posty nie są w stanie dotrzeć do większości osób, to tak jak mogliście już zauważyć, zdecydowałem się na ten właśnie film, w którym to tak jak wcześniej wspomniałem, przedstawię, ale tym razem dokładnie raz jeszcze wszystkie potrzebne wam informacje na temat nadchodzącej polskiej premiery nowych odcinków sezonu 5 tylko w Disney Channel. Część druga startuje już w najbliższy poniedziałek, czyli 22 maja. Od tego dnia do 26 maja odbędzie się premiera odcinków od 9 do 13. Natomiast po weekendzie, czyli od 29 maja do 2 czerwca premiera odcinków od 14 do 18. Emisje premierowe o godzinie 18:50, natomiast powtórki tego samego dnia o 21:20. Zaś jeśli chodzi o dni następne oraz weekendy, godziny wyświetlają wam się teraz na ekranie, więc róbcie zrzuty ekranu całej rozpiski i oczekujcie dalszych przygód Biedronki i Czarnego Kota w sezonie 5 od odcinka 9 do 18 według oficjalnej chronologii z naszym polskim dubbingiem tylko w Disney Channel. Premiera części trzeciej i wydaje się, że ostatniej według informacji z maila od czeskiego InfoChannel miałaby się odbyć już 25 września z następującą emisją, gdyż w samym mailu podanych zostało tylko 5 nowych odcinków, czyli od 19 do 23. Do samego zakończenia całego sezonu z polskim dubbingiem brakowałoby tylko i wyłącznie 3 odcinków, czyli odcinka 24 wraz z dwuczęściowym finałem, więc wydaje mi się, że po tygodniu emisji, czyli po weekendzie, albo dostaniemy 3 ostatnie odcinki kolejno od 2 do 4 października, albo od 2 do 3 października, gdzie tego ostatniego dnia dwuczęściowy finał zostałby wyemitowany razem. Jak to się mówi, czas pokaże, dlatego też nie bierzcie tego za pewniak. Na razie skupmy się na emisji części drugiej, która, przypominam raz jeszcze, ma swoją premierę już 22 maja w poniedziałek o 18:50. Nie możecie tego przegapić. Dajcie znać w komentarzu, czy będziecie oglądać nowe odcinki sezonu 5 po polsku, a ja się z wami żegnam. Dzięki za uwagę i do następnego. Bye bye.